Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Kłania się Bartosz Rant, fizjoterapeuta ze Specjalistycznego Centrum Rehabilitacji VITA. Jak wiemy, wszyscy znaleźliśmy się w dosyć ciężkim okresie, ciężkiej dla nas też próbie, ale mimo wszystko nie zapominamy o Was, nie zapominamy o naszych pacjentach. Ja w dniu dzisiejszym chciałbym mm, skierować raczej swoje, swoje wystąpienie do osób, które również uczęszczają do naszej placówki. Są to osoby troszeczkę bardziej aktywne niż przeciętnie, którzy uprawiają aktywność fizyczną troszeczkę, jakby można powiedzieć, na wyższym poziomie i troszeczkę częściej. Dużo mamy takich pacjentów, wiem, że jest Państwa bardzo dużo. Osób, które biegają, jeżdżą na rowerze, uprawiają sporty typu tenis, różne sporty inne, zrzutowe, siatkówka między innymi, na przykład piłka nożna i tak dalej. Dlatego też chciałbym w dniu dzisiejszym zająć się troszeczkę bardziej Państwem i zaproponować takie jakby dodatkowe, dodatkowe rzeczy, dodatkowe ćwiczenia do tego, co Państwo już robią na co dzień, bo myślę, że w obecnej chwili żadne z Was nie zaniechało ćwiczeń i podejmuje tą aktywność na podobnym poziomie, jaką podejmowała do tej pory. Dlatego też w dniu dzisiejszym chciałem zająć się bardziej e, treningiem, ćwiczeniami stabilizacyjnymi oraz ćwiczeniami wzmacniającymi. Co się pod tym kryje? E, chciałbym zaprezentować kilka ćwiczeń takich dosyć prostych. Nie będą to złożone zagadnienia, nie będą to trudne rzeczy. Część ćwiczeń oczywiście będę wyjaśniał, tak żeby nawet takie najdrobniejsze szczególiki były w nim zachowane, ponieważ jest to dosyć istotne przy niektórych ćwiczeniach. Natomiast pokażę zarówno ćwiczenia statyczne, jak i ćwiczenia dynamiczne, które mogą Państwu pozwolić na poprawę motoryki, poprawę zakresu ruchu w stawach, poprawę siły mięśniowej i zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem, jakie chciałem Państwu zaprezentować, jest to bardzo znane ćwiczenie, właściwie podstawa, właściwie można powiedzieć król ćwiczeń, mianowicie jest to plank, czyli deska. E, właściwie w każdym treningu stabilizującym jest to ćwiczenie numer jeden, najczęściej wykonywane, a ja chciałem Państwu pokazać i zwrócić uwagę na pewne szczegóły, które według mnie i tutaj, tak jak prowadzimy treningi funkcjonalne w naszym centrum, są dosyć istotne, aby to ćwiczenie było wykonane poprawnie i żeby odpowiednie grupy mięśniowe były tutaj zaangażowane. Po co mi jest kijek? Za chwilę Państwu pokażę. Ok, pozycja wyjściowa jest to rzecz tak naprawdę najistotniejsza, jeżeli chodzi o, o deskę.
Więc zacznę od samego początku. Jeżeli chodzi o nogi, jesteśmy na kolanach. Pięty mogą być lekko skierowane do środka w celu aktywacji mięśni pośladkowych. Opieramy się na przedramionach. Teraz ustawienie przedramion to kość ramienna i kości przedramienia pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Staramy się zachować ten kąt. Jest to dosyć istotne. I proszę spojrzeć, moje kciuki są skierowane w górę, żeby ustawić głowę kości ramiennej w pozycji neutralnej. Okay? Ustawiam górę. Kolejnym istotnym, ważnym ruchem jest pociągnięcie łopatek w kierunku dolnym. Ok? W kierunku dolnym i to jest moje przygotowanie do deski. Teraz po co mi jest kijek, zaprezentuję. Mianowicie moja pozycja wyjściowa powinna być taka, żeby szczyt potylicy, kifoza oraz kość ogonowa były na jednej linii. Wówczas mogę wykonać dalszą część deski i tylko i wyłącznie, nie zmieniając tego położenia, podnoszę kolana do góry. Trzymam brzuch, trzymam mięśnie pośladkowe. Około dwudziestu do trzydziestu sekund. I uwaga! W momencie, kiedy kończę ćwiczenie, kolana w dół. Zwróćcie Państwo uwagę, cały czas kijek, który jest na moich plecach, jest w takim samym położeniu. To jest bardzo ważne. Trenujemy tułów, mięśnie głębokie tułowia. Zasada jest taka. Generalnie do trzydziestu sekund powinni Państwo bez większego problemu e, to ćwiczenie wytrzymać. Jeżeli troszeczkę wcześniej pojawia się drżenie rąk, drżenie właściwie przechodzące na całe ciało, wówczas należy ćwiczenie przerwać, bo zaczynają Państwo angażować mięśnie toniczne, mięśnie głębokie, które e, troszeczkę tak naprawdę destabilizują nam całą postawę, a nie ją wzmacniają. To jest bardzo istotny szczegół, jeżeli chodzi o wykonanie tego ćwiczenia. Ok, pokażę go jeszcze raz, bez komentarza i bez użycia kijka.
Następnym ćwiczeniem przechodzimy do kolejnego. Będzie bardzo podobna rzecz, natomiast chciałbym, żebyście Państwo wykonali teraz podpór przodem, czyli krótko mówiąc przygotowanie do pompki. To jest bardzo podobna zasada. Wyprostowane ręce i tak samo nie chowam głowy między barki, staram się pociągnąć łopatki w kierunku dolnym, napinam mięśnie brzucha, napinam mięśnie pośladkowe i unoszę kolana w górę. Ok? I trzymam teraz pozycję wysoką. Jest to początek pompki, krótko mówiąc, którą zresztą też po, przy następnym ćwiczeniu pokażę, w jak poprawny sposób wykonywać. I wcale nie trzeba wykonywać ich dużo, żeby rzeczywiście mięśnie to poczuły. Podobnie jak przy desce, trzydzieści sekund myślę na początek spokojnie wystarczy. I tak samo wracam w dół, rozluźniam i wracam do pozycji wyjściowej. To jest ważne, żeby przed podniesieniem kolan, zarówno przy desce, jak i przy tym podporze, napiąć mięśnie brzucha, napiąć mięśnie pośladkowe. Ok? Wówczas zabezpieczamy kręgosłup lędźwiowy i jakby ściągamy napięcie z prostownika lędźwi, z prostownika pleców. Ok? Jeszcze raz pokażę bez, bez mówienia. Następne ćwiczenie. Myślę, że przez większość męskiej części naszych pacjentów bardzo często wykonywane, mianowicie najzwyklejsza pompka. Natomiast chciałbym zaprezentować Państwu, nie jest to oczywiście kierowane tylko i wyłącznie do mężczyzn, ale również do kobiet, w jaki sposób jak najbliżej zbliżyć się do poprawności wykonywania tego ćwiczenia, żeby być jak najbliżej biomechaniki, żeby nasze stawy, nasze mięśnie i te grupy, które powinny pracować, były zaangażowane w to ćwiczenie. Wracamy ponownie do naszego podporu. Przypominam, Wysunięte kolana, schowane ręce pod kości ramienne, rotacja. Opuszczamy łopatki, napinamy brzuch, plecy, brzuch, brzuch pośladkowe, przepraszam, mięśnie. I uwaga! Ważna rzecz. To już mamy opanowane przy wcześniejszym ćwiczeniu. Teraz zejdziemy sobie w dół. Bardzo ważną rzeczą jest to, aby cały czas nie uciekały nam łokcie w tą stronę. Ok? Żebyście nie robili Państwo deski, deski pompki w ten sposób, co też się dosyć często zdarza, albo z wysoko uniesionymi biodrami w górę. Cały czas podczas zejścia w dół pilnuję, aby moje łopatki szły cały czas w kierunku dolnym, a łokcie blisko ciała. Ok? Pokażę, jak to wygląda w praktyce, w całości. Robię podpór, schodzę w dół, hop. Trzymam, idę w górę. Zauważcie Państwo, że staram się pracować tylko i wyłącznie z klatki piersiowej oraz z ramion. Nie pomagam sobie ani plecami, ani obręczą miedniczną. To staram się trzymać napięte i ustabilizowane, ok? To jest bardzo ważne przy, przy pompce. I w ten sposób na początek polecam wykonywać dziesięć dwanaście pompek, ok? Można to robić w kilku seriach. Możecie Państwo robić dziesięć dwanaście pompek przerwa, dziesięć dwanaście pompek przerwa, dziesięć dwanaście pompek przerwa, ok? To jest takie tak naprawdę minimum. Jeżeli ktoś już jest z Państwa dalej w treningu, spokojnie może sobie ten limit zwiększać. Możecie zacząć od piętnastu, od siedemnastu, jak tam Państwu wygodniej. Natomiast jeżeli ktoś zaczyna dopiero w pewien sposób, e, trenować stabilizacyjnie, wzmacniająco, polecam zacząć troszeczkę od mniejszej ilości powtórzeń, tylko po to, żeby po prostu najpierw złapać technikę oraz żeby przyzwyczaił się też do tego organizm. Ok, pokażę. Zrobię sześć pompek w sposób taki najbardziej zbliżony do, do, y, poprawnego. Ok? Ech, zaprezentowałem Państwu już trzy ćwiczenia statyczne. Właściwie pompka już jest bardziej ćwiczeniem dynamicznym, natomiast e, można go troszeczkę modyfikować, prawda? Ponieważ mogę stać dłużej w górze, zejść do pompki, wrócić, mogę zejść w dół, przytrzymać w dole, w górę, w dół i wrócić. Także tych modyfikacji możemy robić dużo. Natomiast teraz chciałem przejść do takich bardziej już dynamiczniejszych rzeczy. I znowu wracamy do ćwiczenia pierwszego, czyli do deski. Będziemy teraz wykonywać Zmianę podporów, czyli zaczynamy od podporu niskiego, podporu w des-, podporu w desce i będziemy przechodzić w górę i w dół, w górę i w dół, w górę i w dół, ok? Zaprezentuję, jak to będzie wyglądało. Celowo postawiłem już matę w ten sposób, ponieważ wcześniej pokazywałem Państwu mechanizm i ustawienie ciała podczas deski. Wszystko funkcjonuje dokładnie tak samo. Czyli ustawiam ramiona, stopy, napinam pośladki, opuszczam łopatki, podnoszę kolana. To jest moja pozycja wyjściowa. I teraz uwaga. Trzymając brzuch, trzymając pośladki, podnoszę się do góry. Proszę zwrócić uwagę, tu się nic nie zmieniło. Cały czas ściągnięte łopatki w dół i schodzę. Hop, hop. I góra. Hop, hop. I dół. Hop, hop. Góra. Hop, hop. Dół. Hop, hop. Góra. Hop, hop. I dół. Hop, hop. Kolana w dół i wracam do pozycji, ok? Myślę, że między pięć a dziesięć powtórzeń, jeżeli ktoś jest bardziej e, przygotowany już pod względem ciała. Natomiast myślę, że tak jak wcześniej powiedziałem przy pompce, lepiej zacząć od pięciu powtórzeń. Jeszcze raz teraz pokażę bez, bez komentowania, żebyście Państwo na spokojnie mogli zaobserwować ruch. Ok, następna rzecz. Bardzo ciekawe ćwiczenie. Ja osobiście bardzo lubię go wykonywać. Właściwie to ćwiczenie działa bardzo ogólnorozwojowo i wszechstronnie. I pokażę dwie możliwości zastosowania tego ćwiczenia. Poza samym wzmocnieniem, samą stabilizacją, jest to również bardzo fajny trening zwinności i zmiany pozycji ciała, co bardzo fajnie i pozytywnie wpływa na nasz układ nerwowy. Ok, pozycją wyjściową do tego ćwiczenia jest taka, można nazwać żabka, zwykły przyklęk, ok? I teraz tak, będąc w tej pozycji, moja lewa noga pójdzie w prawą stronę i prawa ręka się oderwie. Wygląda to w ten sposób, że hop, Chowam wyprostowaną lewą nogę w prawą stronę. Prawa ręka w górze. Trzymam chwilę i wracam. W drugą, hop. Trzymam chwilę i wracam. Hop. I wracam. Hop. I wracam. Można również ćwiczenie to wykonać troszkę bardziej dynamicznie. Na zasadzie hop, powrót, hop, powrót, hop, powrót, hop, powrót, hop, powrót, hop. Jako że znajduję się w, na sali gimnastycznej u, u siebie tutaj w przychodni Specjalistycznym Centrum Rehabilitacji VITA, mam do dyspozycji piłkę. I teraz chciałbym pokazać Państwu kilka ćwiczeń, jeżeli chodzi o wykorzystanie dużej piłki. Jeżeli nie macie Państwo takiej piłki w domu, pokażę również alternatywną wersję. Właściwie jednego ćwiczenia już została pokazana na początku, natomiast jeżeli chodzi o to ćwiczenie, które teraz zaprezentuję, jest możliwość wykonania tego bez piłki, dlatego spokojnie, nie przejmujcie się Państwo, jeżeli takowej piłki nie macie. Będzie to ćwiczenie z grupy bardzo podobnych co do wcześniejszych. Będziemy również wzmacniać nasze ciało, bo trzeba będzie go ustabilizować, ale również w odpowiednim momencie rozluźnić i dynamicznie przejść do innej pozycji. Pozycja wyjściowa do ćwiczenia. Ważna rzecz, miednica. Rozstawienie nóg w rotacji zewnętrznej. Staram się trzymać uda i kolana na jednym poziomie. Nie musi być aż tak mocno zachowany kąt dziewięćdziesięciu stopni, natomiast około od siedemdziesięciu, osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu perfekcyjnie. Lekko stopy rozstawione na bok, napięte mięśnie pośladkowe, napięty brzuch, ręce swobodnie na, na boku. Uwaga, co teraz będę robił? Z pleców będę przerzucał się na brzuch. Hop. Przechodzę na brzuch, wracam do tej samej pozycji i z drugiej strony przechodzę na brzuch i wracam do pozycji. Ok, polecam to na samym początku właśnie wykonać w takim tempie, jak teraz pokazałem.
Czyli mocno pracuję tułowiem, skręcam się, przerzucam nogę, jestem tyłem. Napięte mięśnie pośladkowe, ściągnięte łopatki, napięty brzuch. Relaks i wracam. Hop, w tą samą stronę i stabilizuję się. W drugą. Hop, trzymam. Hop, wracam. I w momencie, kiedy już w miarę płynnie będą Państwo przechodzili z pleców na brzuch, możemy zrobić to ćwiczenie wtedy hop, hop, w sposób dynamiczniejszy. Hop, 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 hop i hop. Ok? Tego ćwiczenia spokojnie mogą Państwo wykonać około dwudziestu razy, jeżeli jest to potrzebne, w dwóch, trzech seriach, żeby sobie po prostu wydłużyć czas treningu. Natomiast tak jak mówię, dobrze jest to ćwiczenie podzielić, czyli najpierw zrobić troszeczkę wolniej, a później przejść do rzeczy płynnych. Ok? Teraz, jeżeli nie mają Państwo piłki, można wykonać to w bardzo podobny sposób na macie, podłodze, dywanie. Unosimy ręce, unosimy nogi. Przypominam, ta sama pozycja, troszeczkę w rotacji zewnętrznej. Leżę i hop, przekręcam się na brzuch bez użycia rąk i bez użycia nóg. Hop, mocny, dynamiczny skręt i jestem na plecach. Okay? Jest to alternatywna wersja, jeżeli nie mają Państwo piłki. Następne ćwiczenie, właściwie od razu pokażę dwa ćwiczenia z wykorzystaniem piłki. Będzie to plank, czyli deska i podpór przodem. Właściwie już wszystko dotyczące szczegółów wykonania i pozycji wyjściowej powiedziałem już wcześniej, zatem przejdę od razu do prezentacji, żeby mogli Państwo troszeczkę mniej czasu tracić na moje komentarze, a mogli sobie więcej poćwiczyć. Ustawiam ręce, nogi i trzymam ściągnięte łopatki tutaj na górze. Podpór przodem. Podobnie. Jeżeli ktoś czuje się na siłach, można również spróbować włączyć ćwiczenie zmiany Położenie. Ok. Na koniec zaprezentuję teraz ostatnie ćwiczenie. Tak jak wspomniałem, również nie będzie to ćwiczenie z kategorii trudnych, ale również angażujące nasze mięśnie posturalne i bardzo ważne mięśnie brzucha oraz mięśnie pośladkowe. Wykonamy sobie również ćwiczenie z piłką, natomiast piłka tym razem jest po drugiej stronie. Czyli ja robię podpór przodem, natomiast moje nogi są na piłce. I uwaga, będąc w pozycji podporu przodem, przypominam, zwrot kości ramiennej i ściągnięte łopatki. Przyciągam kolana do brzucha. Hop. I prostuję nogi. Uwaga, bardzo ważna rzecz, żeby przy tym ćwiczeniu nie pogłębiać lordozy i nie puszczać mięśni brzucha. Ok? Wysoko uniesione, napięte mięśnie brzucha i tak naprawdę podczas powrotu już mniej więcej na tej wysokości nóg należy napiąć pośladek. Hop! Ja bam! Zatrzymuję. Ok? Mocno trzymam pośladkiem, żeby nie uciec tutaj do dołu. Ok? Hop! I trzymam. Hop! I trzymam. Hop! I trzymam. Hop! I trzymam. Jeżeli chodzi o oddech przy tym ćwiczeniu, podczas kiedy moje nogi zbliżają się do klatki piersiowej, robię wydech. W momencie, kiedy się odsuwają, robię wdech. Jest to też bardzo istotna rzecz i pamiętajmy, że jeżeli wykonujemy ćwiczenia dynamiczne, zgięcia, tam gdzie mięsień nam się kurczy, wykonujmy wydech. Taka mała uwaga na koniec i myślę taka przydatna rzecz dla osób, które trenują i czasami w ferworze całych, całego treningu gdzieś tam ten oddech ucieka i zaczynamy wykonywać go po prostu błędnie. Ok, szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym to tyle. Zaprezentowałem Państwu kilka ćwiczeń, które, tak jak mówiłem, nie muszą stać się Waszym całym treningiem, natomiast część z nich, bądź wszystkie, możecie wrzucić sobie Państwo do Waszej codziennej aktywności. Serdecznie zapraszam do następnych odcinków, a w następnym odcinku zaprezentuję Państwu kilka ćwiczeń, kilka zagadnień z dosyć nowoczesnej metody tak zwanego treningu mobility. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.